Witam wszędzie, witam wszędzie. Jedziemy z tematem dzisiaj. Jutro lecimy z Takwardem, jak taka propos, bo kurde, zaniedbałem trochę tego Takwarda.
Je o kurwa! Chłopie! O kurde, sorry. Reakcja zajebista. <laughs> Gdzie są ten, media? Premie. Witam, witam wszystkich. O Jezu, na kika trzeba wejść i znowu usunąć tego walniętego bota. Zbanować. Ile to jest, kuźwa, na polskie przeliczając? Bo ja nie znam się na tych tiktokowych, kurwa, nutach, muzykach, yy, prezentach. Tam telefon tam dziura, nie będę patrzał. Chyba tam będzie złotówka, nie? Czegoś tak. <coughs> Ozzy! Nie powaliło ci się? A! Kierownicę podpiąłem. Uuu. Bo ja na noc wyłączam, bo mi wiatrak wali, kuźwa, bo ja nie, muszę właśnie, właśnie wyłączyć ten... Eee, cały czas nadawanie sygnału na... Na... U S B. O kurde. A, bo ja też tutaj coś testowałem. Ja się skapnąłem, że trzeba wziąć na serwis.
<coughs> Tak, nie w tym miejscu wziąłem. Czekajcie, czekajcie. Albo i dobrym? Nie, tutaj, ta lumy. Wysoko. O! O Jezu. Dzięki. No i teraz te nie lewitują. Masz to? Uuu, he, coś nowego doszło do wariacika. Ty, chamie, oddawaj mi bak. Robimy sobie malowane baki. Poszło trochę kasy i malujemy baki. By to nie wyglądało. O, od razu lepiej siedzi z tymi bakami pomalowanymi. Uhuhu. Co tam, cygus? A, nie włączę więcej rzeczy. Muzyka nie jest za głośno? Tam na kiku? Czy wy tam macie muzykę, muzykę? Macie. Aha. O. Kurwo pierdolona, nie bijam. Dobra, bijam. Jedno słowo na C zabronione dostaniecie w pierdol. No, teraz mów. No.
Właśnie sam się pytam czemu. Dzięki za live'a. Ty mu konfigurowałeś naczepę. Ty mu kierowałeś ciężarówkę.
Słuchasz najlepszego radia w polskim internecie. Radioparty kropka p l, radioparty kropka p l.
No. No. A po drugie... Ja tu wierzysz, tam to dobra. Nie, naczepę ma spoko. Muszę tylko tę tablicę jutro mu podesłać, wiesz? Broni mi. A tobie to już mogę podesłać. No właśnie, to chcę zrobić. Kurde, skina nie wrzuciłem. Czekajcie, zaraz wrzucę jeszcze skina na live'ie. Te koła. Gdzie ty masz te koła? Tu. Przekaż dalej. Yy... Na C B dziewiętnaście wam wrzucam. Na C B dziewiętnaście. Na czacie. Co to są za jakieś kurwa achmeckie litery tutaj? Tak, koła felgi, wszystko. Cała paczka. Tylko to wypakuj. Ja? Ze swoich zaskórniaków z Leann. Nie. Wyjechał, wyjechał. George! To jest mod na tabliczki. Ciebie znowu zapomniałem skina wrzucić. To jesteś pewien, że to jest na ten? Na, na Growera? Gdzie jest ten Nokalod? Dzięki za followersy w ogóle. No. Kurwa. To co? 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 Jak? Co nie?
Trzeba było się zgłosić zanim, kurde, weszedłeś. George. Chwila, musimy, muszę sobie wgrać tego. Kino. Na, ee, Renatkę. Tam ty tam jedź! Kilometry trzeba robić w filmie. Co? George, George. Się pytał od skiny. Ty! Moderator! Menadżer! Bo akurat tutaj Iveco mi się pokazało. Kuźwa, masz przebicie! Spier... No właśnie. Jest możliwe, jest możliwe. Czemu leci striptease na Radiu Party? Na Kiku se włącz live'a. Na Kiku se włącz live'a. Tak. Sorry. Thanks za followa. Ale sub też poleciał. Albo follow, follow na Kiku. Też dzięki.
Po prostu powiedz, że za zjebany debil! I tyle, kurwa! Jaj, jaj. Tak. Aj. Moderator! Ten, patrz jaki ten jest kurwa zdychany, nie? Ten zdyszany. Ten zdyszany. To gdzie, co, gdzie, co, gdzie to napisał? A no tak. Kurwa! Ja nie pamiętam, co ja do opisu dawałem, bo ten opis zrobiłem... Uuu.
Rozpoczynam nawigację. Skręć w lewo. Przeliczanie trasy.
Pokaż mi tego skina. Gdzie on jest? No kurwa, właśnie on nie działa. No nie działa. Który to jest? No tak, a jak się w grze nazywa? No nie mam takiego. Tak. T, E. No. N, O, K. No nie ma. Zainwestuj w ten internet. W tym garażu siedzi. <laughs> Problem.
Chwila, bo ja tutaj... No właśnie.
Ale kiedy ty... Kiedy ty gadać w ogóle?
Wczoraj to mówiłem.
No. To mnie nie
Ty!
Ja się dobrze, dobrze słucham.
ten.
Ty tam ogarnij dupę z tym, kurwa, tą, tym elektronicznym odświeżaczem powietrza.
A czemu?
Czemu?
Bo to jest ban na TikToku. Na TikToku.
Nie ma.
Na TikToku.
Ale ban na TikToku jest tylko za pokazywanie w ekranie. Za używanie poza, poza kamerką nie ma.
A tego nie z tym.
Na kamerce masz.
No zobacz jak kur...
Na kamerce masz.
Zobacz jak kuźwa, że grałem tego skina, no. Kuźwa mać, człowieku.
Właśnie nie widzę, o. Teraz widzę. Albo czekaj, jeszcze nie widzę. Ładuje się stream. Czekaj. No. dwieście siedemnaście modów.
Ło, jak opaliłam.